Drogie Polki, drodzy Polacy, e, mówię do Was z, z niskiej orbity okołoziemskiej. Jesteśmy na pokładzie kapsuły Grace. Z nami również e, indykator zero G, który się nazywa Joy, e, jako piąty pasażer. Ale tutaj przylecieliśmy, żeby reprezentować Was wszystkich, e, nasze kraje, ale w tym również Polskę. Ja jestem reprezentantem Was wszystkich i lecimy na Międzynarodową Stację Kosmiczną po to, żeby wykonywać nasze eksperymenty technologiczne, pokazywać naszą technologię, jednocześnie przygotowywać przyszłość technologiczną Polski, nie tylko dla nas, ale dla całego sektora kosmicznego, dla nowej generacji inżynierów, którzy będą wkraczać na, na, na rynek. Natomiast misja z jednej strony jest ogromnym symbolem, symbolem zaawansowania Polski, jak Polska bardzo mocno poszła do przodu technologicznie i możemy dzisiaj to zademonstrować bezpośrednio na orbicie. Natomiast z, z orbity również będziemy mieli, będę miał możliwość przeprowadzania lekcji ze studentami, z uczniami z powrotem na Ziemi. Mam nadzieję, że niektórzy z nich wybiorą ścieżkę kariery taką jak ja. Miałem okazję pracować w niesamowitych organizacjach podczas mojego życia, w jednym z największych laboratoriów naukowych na świecie, w CERNie, zanim zostałem wybrany jako astronauta, a teraz zmierzamy na Międzynarodową Stację Kosmiczną, na to nasze niesamowite laboratorium na orbicie. Pozdrawiam Was wszystkich, reprezentuję Was wszystkich, czterdzieści milionów Polaków. Zabieram Wasze serca, wasze, waszą nadzieję ze sobą i czuję, że wszyscy mi tutaj towarzyszycie. Pozdrawiam Was i do zobaczenia już ze stacji kosmicznej. Dziękuję.